Ale akcja. Nie zdążyłem już do lasu nigdzie znaleźć miejsca. Po prostu na dziko w krzaki. Krzaki. Tutaj ludzie mieszkają, ale to jakaś działka wolna. Wszystko jest mokre. W wielkim deszczu zabezpieczyłem chociaż przyczepkę, żeby nic. Takie. Teraz w ekspresowym tempie muszę rozłożyć namiot. Tu akurat jest dobre miejsce i wszystko powrzucać. W ekspresowym tempie. To już jest zaciągnięte. Całe mokre nogi, buty, spodnie. Ale wszystko powrzucałem. Z przyczepki, co ważne, do namiotu. Teraz nie ma jak się osuszyć. Zbiorę tylko gacie suche do środka. To jest najważniejsze, mieć pojemnik zamknięty szczelnie. Z ciuchami suchymi. W takim pudle właśnie. Teraz się zużyło. Ale nic nie chciało. Szybka akcja, adrenalina. Ale i tak to nie zdążysz. Przed, przed wodą nie zdążysz. Spodnie mokre, wszystkie buty. Ale kurde, dobrze i tak, że ta peleryna. Bo nie jestem do suchej nitki mokry, jestem trochę wilgotny. Pioruny jeszcze walą. Akurat nie w tej chwili, gdy nagrywam. No i na czyjejś działce, nie wiem czyje to jest. Zaraz wam opowiem może, na jakiej zasadzie wybieram, gdzie się rozbić w ogóle. Co mi dała ta peleryna? Że wszystko pod spodem mam suche. Wiadomo, że te pierwsze rzeczy mogły trochę być wilgotne, ale już tutaj nie. I szybka bluza, szybka, no schowana właśnie w tej, szybko wzięta bluza z pojemnika tego wodoszczelnego powoduje, że teraz mi nie będzie zimno. Zakładam, pomimo wilgoci, no ale nie ogrzeję się. Jeszcze za chwilę, jak się uda, no to fajnie by było zrobić herbatę, ale przecież nie będę rozpalał tego w namiocie. No i co ważne, namiot suchy, namiot, śpiwór suchy i ręcznik, który też miałem tam w pudełku. Założyłem suche spodnie dresowe właśnie z pojemnika i już jestem bezpieczny, ogrzany w ciepłym śpiworze, w suchym śpiworze. Także to jest bardzo ważne. Do was mówić, nagrywać się, czy zjeść sobie czereśnie, które po drodze sobie kupiłem. Jeszcze mam poduszeczkę też w worku zabezpieczoną. Proszę bardzo. Od Haneczki mojej kochanej poduszeczka. I teraz możemy czekać do rana, aż przestanie padać.
O! Bardzo dobre, zresztą dużo tutaj sadów jest z czereśniami. Powiem wam, jak zdobywam, bo to chyba tak to trzeba nazwać, jak zdobywam jakiś teren do noclegu. No tak, bo to jest taka walka. No powiem, że to jest taka, no takie przebiegłe trochę, ale usprawiedliwiające mnie zarówno, jak i załóżmy wpadkę, jakby ktoś się rzucał. Gdy jest fajny teren, no to głupio, nie? Zawsze coś jest czyimś. No to aż, aż by się chciało tam rozłożyć w jakimś zagajniku. Choineczki, płasko, akurat super wjazd, ale obok gdzieś tam domy, no to nie wiedziesz, bo się boisz, że halo, halo, ale tutaj pan Marian, to jest pana Mariana działka. A pan co tutaj robi? Nie? No to najlepszym momentem jest, jak zaczyna padać albo lać, to to jest idealne rozwiązanie, tak jak, a najlepiej jak jest ciemno. To wtedy nikt cię nie widzi. Rano już jak wstaną, to już jesteś albo spakowany, chyba że pada dalej, no to jest, są wyrozumiali i rozumieją, że aha, no facet jechał, no to go złapał deszcz, no to się tu zatrzymał. Tak jak w pierwszej mojej wyprawie, co pani biegnie przez miedzę z jajecznicą, bo mnie widziała, jak, jak to się wszystko działo. I tutaj ręcznik, miska, proszę, niech się pan oporządzi, zje jajecznicę i gorącą herbatę wypije. No bo właśnie miała to współczucie, empatię i mówi, trzeba wspomóc człowieka. I to jest wtedy fajne. Natomiast tak bezczelnie się rozłożyć, to mi się jeszcze nie zdarzyło na przejeździance, ale deszcz jest super wytłumaczeniem, to jest szybka akcja i tutaj też no co bym powiedział, panie zatrzymam, miałbym zapalenie płuc, cały się trzęsę z zimna, jest mi mokro, przecież rano się zwijam. Bo był poprzednio tutaj taki parking, gdzie przy samej szosie nie rozstawisz namiotu przy... No, ja się boję takich rzeczy, bo no zajadą ci coś tam łobuzy, zabawiaki, czy zabijaki, może nie, ale zabawiaki, czy jakieś tam, no po imprezie, czy po jakiejś dobrej, po dobrej wódzie i powiedzą, o, no fajnie, koleś, masz jeszcze coś tam na przykład do wypicia, albo jakbym palił ogień, to byś chcieli ognisko, dosiąść się i tak dalej. No to, to jest to. Trudno jest zdobyć, no, no oczywiście, że w lesie, no to cię nikt nie widzi i sobie robisz co chcesz. Ale jeśli chodzi o to, że jedziesz, już się robi osiemnasta, dziewiętnasta, już się ściemnia powoli, a ty mówisz, kurczę, gdzie ja mam spać? I tak szukasz tego. Można wyszukiwać właśnie tych gminnych placy z tymi huśtawkami, z, z siłowniami, z zadaszeniami. To jest najlepsze, co ostatnio, ostatnio parę tydzień temu nocowałem. Ale jak tego nie ma, no to biedny miś jedzie, szuka, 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 ściemnia się, zaczyna wreszcie padać i jest lipa. No, także tak to wygląda. Dobra czereśnia. Po dwadzieścia złotych.
To by musiała być noc. Wtedy jest odważnie, wtedy trzeba wejść. No ale teraz też deszcz pada. Musiałbym się tu pierniczyć. To by było kogo zapytać. Tutaj poprawiać choinki fajnie jest. Zobacz, tam są domy. Tu są te ławeczki i szosa. Na całe szczęście przejechali. Wjazd, wyjazd lub odwrotnie. Tu jest to. No i lela. Nie ma tu nic. Mogę tylko liczyć na zagajnik, jadąc dalej.